Dzień dobry bardzo, nie wiem dlaczego jestem nieostra, bo czuję się wyśmienicie. Słuchajcie, dzisiaj wstałam po piątej, sama z siebie, bez żadnego budzika, w sumie razem z Mariuszem, bo zaczęliśmy się kręcić. Jestem tak wyspana, tak naładowana pozytywną energią, to jest takie cudowne, że wstaję, w zasadzie mam jeszcze zamknięte oczy, a widzę, że już świeci słońce, że jest jasno, że nie pada, chociaż wczoraj była mega burza. Jestem po prostu naprawdę tak zregenerowana, tak wyspana i, i tak zadowolona po weekendzie. W ogóle moje łokcie nadal zdarte, nadal się goją. A słuchajcie, jeśli chodzi o tą brodę, to tak wygląda moja broda. Sorry, prawdziwe życie. Tak wygląda moja broda i słuchajcie, to są przebarwienia, znaczy to są jeszcze jakby końcówki wyprysków i ja tego w ogóle nie dotykałam i zobaczcie, jak wyglądają te przebarwienia, są wręcz sine, dlatego jak mi ktoś mówi, że ja nie mam problemu z cerą i e, jakby przesadzam, no to wiecie, niech każdy mierzy swoją miarą. Także dzisiaj się witam z wami bez makijażu, ale za chwilę to się zmieni, to znaczy może nie za chwilę to się zmieni, ale chwila, moment dla was. Mam dzisiaj totalnie nietypowy dzień, jak dla mnie, jak na moją codzienność. Kilka spraw do załatwienia na mieście, kilka spotkań, więc no będzie ciekawie. Jeszcze w planie, słuchajcie, mam zakupy w Lidlu spożywcze i umycie lodówki. Mój chłopak, słuchajcie, zamówił sobie po moich rekomendacjach dietę pudełkową Nice to Fit You. Pokażę wam zaraz w ogóle, ups, pokażę wam w ogóle jakie zaraz, zaraz pokażę wam jakie ma pyszności, bo jest... Mm. Ja stwierdziłam, że sama sobie pogotuję, ja w ogóle bardzo lubię taki czas i mój chłopak się na mnie trochę wkurza zawsze, jak mówię, że fajnie wspominam to, jak mieszkałam sama, jak sobie, wiecie, gotowałam to, co chciałam, nie podjadałam, bo nikt mnie nie kusił, więc on teraz ma dietę pudełkową, swoją kalorykę i wiecie, w Nice to Fit You jest spoko to, że możecie na jeden posiłek macie jakby pięć dań do wyboru, z tego co pamiętam, tak wybierał. No a ja czekam właśnie, aż mi się mleko zagrzeje, bo będę miała musli. Robię zakupy w Lidlu, sprzątam lodówkę. W ogóle dzisiaj naprawdę jestem tak pozytywnie, wiecie, pozytywnie co? Nastawiona na dzisiejszy dzień, że naprawdę bardzo się cieszę, nie wiem z czego. I w ogóle wiecie co, już chyba dojrzałam do tej decyzji po dwóch albo po trzech latach, żeby zmienić szlafrok. <laughs> Będę szukać bawełnianego szlafroka i prawdopodobnie zrobię to na Allegro, bo tam jest fajna opcja filtro... Nie na Allegro, tylko na Zalando, bo tam jest fajna opcja filtrowania po składach materiałów, a ja chcę bawełniany, a to jest, wiecie, jakiś poliester, który dostałam milion lat temu, no i chciałabym go wymienić. I słuchajcie, dzisiaj ma być szesnaście stopni i słońce cały dzień, więc może, może uda nam się wyjść na rower z Mariuszem, także Wszystko będę Wam pokazywać. A, dobra, chodźcie, pokażę Wam, yy, co mój chłopak ma na śniadanie, obiad, kolację, przekąskę i podwieczorek i wszystko. Dobra, słuchajcie, co? Halo, fokus, fokus, dzisiaj nie nadążasz. Ja, słuchajcie, w tak zwanym międzyczasie zalałam sobie mm, musli, niech trochę nasiąknie, bo jestem team ciepłe mleko i miękkie płatki. Nie wiem jak wy. Pokażę Wam, właśnie wyjęłam sobie te posiłki mojego chłopaka. Ja, słuchajcie, z racji tego, że lubię sama gotować, e, nie zamawiam, mm, chociaż patrzę teraz, to nie wiem, nie zamówiłam tego dla siebie i nie ukrywam też, że nie jest to najtańsza opcja, bo za pięć posiłków w takim średnim pakiecie on zapłacił coś ponad trzysta złotych na pięć dni, więc jeszcze powiedzmy tak, na pięć dni byłabym w stanie to przeżyć, za cały miesiąc nie zapłaciłabym takich srogich dla mnie pieniędzy, tym bardziej, że lubię gotować i lubię swoje smaki, ale przeczytam Wam, co tutaj jest. Wiecie co, będę tak yy, chyba nie po kolei, bo nawet nie wiem. Śniadanie. I słuchajcie, śniadanie to jest granola z preparowanym ryżem i rodzynkami, jogurt kokosowy, mus malinowy i mango. I zobaczcie, jak to wygląda. No, to wygląda fajnie. I teraz tak, yy, dobra, widzę. Na drugie śniadanie ma tartę Snickers od Mi Fit Trener. Tylko tej tarty w ogóle nie widać i ona jest taka malutka. No ale generalnie ten Mi Fit Trener to ja go... On... mister Fit Trener, ale ja tak mówię. Obserwuję go na Instagramach od piętnastu lat i to, co on wyprawia, to jest ślinotok. I teraz tak, obiad to jest kurczak w sosie słodko-kwaśnym, ryż biały, surówka z czerwonej kapusty. Też spoko to wygląda. No to to akurat taki zwykły posiłek, tutaj szału nie ma. Podwieczorek to jest truskawkowa pianka, słuchajcie. Truskawkowa pianka ma sto pięćdziesiąt kalorii. Ale już teraz Wam powiem, że to jest spoko, bo ja będę łapać inspirację do posiłków, bo jakby mniej więcej mam w głowie, jakby to można było zrobić. Oczywiście powiedział, że mi da, mój chłopak powiedział, że będzie mi dawał próbować. Kolacja quesadilla z szarpaną wieprzowiną, ziemniakiem, serem cheddar i tymiankiem. Pomidorowy sos adobo, proszę bardzo, i tak wygląda ostatni posiłek. Tak jak mówię, on będzie tę dietę testował przez pięć dni, później może sobie zamówi kolejną. No ja zobaczę, jak to będzie mu smakowało, też na pewno coś od niego uszczknę, spróbuję. I może na jakieś takie, jak będę miała, wiecie, taki totalny kocioł na pięć dni sobie zamówię. Natomiast na cały miesiąc nie ma szans, nie. Dobra, także jestem ciekawa, czy wy korzystacie z diety pudełkowej. Jak pamiętacie, my jak wróciliśmy z Seszeli, wzięliśmy, so-, wzięliśmy sobie catering z diety od brokuła. Dużo osób mi to polecało, a okazało się to niezbyt dobre, także moje musli już delikatnie e, namokło, nasiąkło. Mm, I co? Ja wiecie co? Ja robię tak, do, tak musli, że do płatków owsianych, do miarki płatków owsianych daję miarkę musli. Podgrzewamy mleko, do, podgrzewa-, do podgrzanego mleka dodaję miarkę białka i to sobie mieszam takim mieszaczem do spieniania mleka. Teraz jeszcze dzisiaj dałam gruszkę, bo miałam już jakąś zdechłą w lodówce. Wszystko zalewam, czekam, czasami sypię cynamonem, czasami daję banana, czasami jabłko, co aktualnie jest w lodówce, także miałam gruszkę, którą już zdecydowanie musiałam zjeść.
No i tak wygląda moje śniadanie, także zabieramy się za śniadanie, zapraszam na ten dzień ze mną, mam nadzieję, że świetnie spędzicie ze mną czas, bo ja <laughs> dzisiaj świetnie spędzam czas z samą sobą. Nie wiem, o co mi chodzi, ale lubię właśnie siebie taką najbardziej. No dzień dobry bardzo, niezły przeskok, co? Przed chwilą pryszcze nastolatka, a teraz stara baba w garsonce. Jadę, słuchajcie, ogarniać rzeczy. Trzymajcie za mnie kciuki, żeby mi poszło szybko, sprawnie, bo jestem trochę zestresowana. Eee, ale co, mam nadzieję, że później wjedzie shopping w Lidl. Proza życia i mam nadzieję, słuchajcie, że uda mi się zahaczyć jakieś hebe e, i kupić wreszcie nowy żel do brwi. Bardzo dużo z Was polecało mi żel z Eveline, e, więc w niego będę celować, jeśli uda mi się znaleźć jakieś hebe albo Rossmanna, w którym po prostu będzie szafa Eveline, bo u mnie tutaj blisko niestety nie ma tej szafy, więc będę szukać także w drogę. Mam piękną, cudowną pogodę, jak możecie zauważyć i dobra, lecę. Jak widzieliście, udało mi się dotrzeć do Hebe i słuchajcie, jestem zakochana, zachwycona. Nie wiem, myślę, że dwa lata temu byłam w Hebe ostatnio i jakoś teraz nie mam po drodze. Nawet nie wiem, gdzie jest jakieś Hebe blisko mnie. I słuchajcie, to jakie tam są marki kosmetyków. Ja bym mogła tam z cztery godziny siedzieć, żeby chociażby popatrzeć, powąchać, podotykać. I słuchajcie, tak naszło mnie na zakup peelingu do ciała. W ogóle mam tutaj swoje zakupy. Naszło mnie na zakup peelingu do ciała, ale wiecie co, dobrze, że się nie pokusiłam, bo były głównie albo solne, albo cukrowe, albo takie, które miały parafinę w składzie, a ja parafiny nie znoszę. I peelingów, które się mm, rozpuszczają też nie, także wiecie, wracam do swego kawowego, bo on jest u mnie mega sprawdzony, ale tutaj w razie czego kupiłam coś z waszego polecenia, jakby co to będzie po prostu wasza wina. I to są dwie rzeczy, czekajcie, muszę się tu ogarnąć. I to są dwie rzeczy z Eveline. I powiem wam, że ja się zatrzymałam na czasach, gdzie te rzeczy z Eveline kosztowały po dziesięć złotych, a teraz czekajcie, mam tutaj paragon. I na przykład tusz do rzęs kosztował dwadzieścia pięć złotych, a maskara do brwi dwadzieścia. Więc ja jestem w szoku. I to jest, słuchajcie, w razie czego to jest wasza wina, bo to jest tusz do rzęs Tusz do rzęs o nazwie Nie mamy fokusa. Nie wiem, jak to teraz, słuchajcie, zrobić, żeby było dobrze. O! I to jest tusz do rzęs o nazwie Variette i żel do brwi. I powiem Wam, że Wy go mi poleciliście i on był ostatni w ogóle w tej szafeczce. I on się nazywa Brow and Go. No nie wiem, no zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że dobrze, bo ten z Han... A dobra, mam okulary, to nie widać. Ale w ogóle bardzo ładnie wyglądają te kosmetyki, więc spoko. Zobaczymy, mam nadzieję, że będą się dobrze sprawowały. I kupiłam sobie jeszcze dwie rzeczy. Po pierwsze, pianka z Bandi. W ogóle ja nie wiem, gdzie jest stacjonarnie Bandi u mnie, pewnie nigdzie. W sensie blisko mnie, pewnie nigdzie. I to jest pianka, delikatna pianka oczyszczająca probiotyki i cica. Nie wiem, co to jest cica, ale dobra. I tę piankę pokazywała i Koko, i Karolina, i obie mówiły, że są spoko, piękne rymy. Więc zobaczymy. Ja zresztą Wam mówiłam jakiś czas temu, że chciałam przetestować jakąś piankę do mycia twarzy. Tym bardziej, że ten mój taki kremowy żel z ze Skin siedemdziesiąt dziewięć się kończy. I słuchajcie, ja wiem, że jestem nienormalna, bo niedawno robiłam zapas tych maseł z The Body Shopu i zobaczycie w następnym denku, że już mam dwa zużyte, więc jakby ja naprawdę, jak już wejdę w ten rytm, to się smaruję jak balsamuję się jak Tutenchamon. I to jest Nacomi Body Mousse Mango Mango Mara, Macarons, nie marakuja. I zobaczcie te piękne opakowania. Ja kiedyś miałam i body mousse, właśnie jak miałam Hebę blisko, bo na siłownię kiedyś człowiek chodził, to miałam Hebę blisko i miałam z Nacomi i body mousse i tam jest body oil, coś takiego, i były super te oba produkty. No i, i myślę, że to będzie fajnie pachniało i że to będzie coś takiego, wiecie, innego niż, niż bodzio. I to też w ogóle nie było tanie, także poszalałam na zakupach, a teraz proza, życie codzienne, Lidl yy, i zoologiczne. Także lecę do Lidla, już nie będę brać aparatu, lecę do Lidla na szybkie zakupy dla siebie. E, i później co? Mycie lodówki w domu. Wracam obładowana jak dzika kuna. Nie pytajcie mnie o porównanie. Tutaj zakupy, ale chciałam powiedzieć, że mam na sobie dzisiaj te białe spodnie, marynarę i taką beżową koszulkę i oczywiście buty w bułkę. I gra gitara. No dobra, wróciłam do domu, skończyły się już białe spodnie i inne wybryki. Zabieram się za yy, sprzątanie w lodówce, bo mamy tam dużo takich pojedynczych rzeczy i będę, słuchajcie, pierwszy raz używa, używać tego Cif Perfect Finish do lodówek i mikrofali. Jestem bardzo ciekawa, bo tutaj jest napisane, słuchajcie, żeby wszystko tylko przetrzeć suchą szmatką, więc mam taki ambitny, leniwy plan, żeby nawet nie wyciągać półek, tylko wyciągnąć wszystko i wiecie, wszystko wytrzeć, przetrzeć ręcznikiem papierowym, ładnie poukładać. I w ogóle powiem Wam, że z racji tego, że mój chłopak zamówił sobie, w ogóle muszę tą ścierkę zabrać, bo ona wygląda po prostu jakby ktoś, e, z racji tego, że mój chłopak zamówił sobie tą dietę pudełkową, to stwierdziłam się, stwierdziłam się, no, stwierdziłam, że przyjrzę się wydatkom swoim, w sensie na mnie, na produkty spożywcze, bo jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało. Dzisiaj jest poniedziałek. I mam nadzieję, że te zakupy, które zrobiłam, wystarczą mi na cały tydzień. Wydałam sto sześć złotych, więc jestem ciekawa. Myślę, że zrobię takie podsumowanie miesięczne. Nie wiem, na ile czasu mój chłopak tę dietę planuje przedłużać. Mówił, że drugie śniadanie ten Snickers taki Dobra, zabieram się za robotę. Ja nie wiem, czy jesteście na to gotowi, ale ja Wam tu pokażę. Nie ma ściemy, tutaj mnóstwo cebuli, e, no i tutaj półki. Także zabieram się za robotę, bo no nie jest dobrze, nie jest dobrze, ale samo życie, żeby nie było, że ściemniam, nie mieliśmy porządku, ale zaraz będzie. No, wydaje mi się, że jest trochę lepiej niż było. E, podoba mi się to, teraz lodówka będzie nam śpiewać, podoba mi się w tym płynie to, e, że wiecie, że nie trzeba wyciągać wszystkiego, tych półek z lodówki, co mnie nie zniechęciło do sprzątania, więc spoko, nie jest też tak, że on wszystko zmywa, jak macie gdzieś jakiś taki mm, przyschnięte coś, wiecie, z jakichś soków, coś, co po prostu miało cukier, no to y, musiałam sobie, wiecie, poradzić jeszcze takim druciaczkiem, ale wszystko spoko. Teraz wkładam niezbędne <laughs> tutaj rzeczy, które są, mam wrażenie, tu zawsze y, i zaraz pokażę Wam, co kupiłam w Lidlu. No dobra, lodówka trochę ogarnięta i pokażę Wam moje zakupy. I tak, kupiłam kaszę gryczaną, białą i kaszę jaglaną, bo się po prostu kończyły. Tak samo jak makarony. Kupiłam pennę i świderki, dwa takie większe bataty, y, tutaj ser kozi, filet z piersi indyka tak pokrojony i sznycel z fileta z piersi indyka. Musztarda, cztery skyry, dwa waniliowe, dwa, jeden borówkowy, a drugi truskawkowy. Dwa mleka bez laktozy, bo też się kończą, ogórek, trzy cytryny, banan, słonecznik łuskany, herbatę dla mojego chłopaka, bo mu się skończyła, groszek cukrowy, bardzo fajnie, wiecie, na patelni, wrzucam go do czegoś i on tak fajnie, na patelni dosłownie kilka minut i on jest taki fajny, chrupiący, nadaje fajną teksturę. Miks pomidorków koktajlowych, najlepszy na świecie ketchup pudliszki łagodny i jakieś warzywa na patelnię. I całe moje zakupy. Przyszło zamówienie z Zooplusa i słuchajcie, Mariusz dostał cygaro. To, <laughs> to jest coś, czego na szczęście, mam nadzieję, już szybko nie zeżrę, bo to, co kupiłam w Deals, to było, było kilka minut i poszło. Aha. No każdy kij ma dwa końce, więc proszę Bułka, w razie czego możesz się przyłączyć do brata. Ale Bułka, słuchajcie, ma pudełko i uwielbia z Zooplusa te takie... <laughs> Brawo. Te takie zielone wstążki. Tak? A jeszcze tutaj masz drugie pudełko. Kitusiu? Nie, to jest lepsze, tak? Wskoczysz. Mhm, rozumiem. Oj, jak się miziam o pudełko, żeś się o starych tak miziała. A z tego będziesz korzystać, czy to wyrzucić? Będziesz korzystać, czy mam wyrzucić? To może zabiorę, co? Kot ogrodnika.
Ojej, najmilsze pudełko, tak fajnie się pogłasiać. Ojej, jak super. No, bardzo fajnie. Co tam drapaki za miliony monet? Dejcie mnie pudełka. Patrzcie, co właśnie przyszło. Przyszedł pan kurier z moimi em, kremami z filtrem. Najlepsze na świecie Skin siedemdziesiąt dziewięć. Mówiłam wam wiele razy, była na nie promka. Wzięłam dwa na zapas i teraz cieszę się i wiecie, czuję się taka spokojna, jeśli chodzi o opalanie twarzy. No mam nadzieję, że na lato, na wiosnę na pewno. Słuchajcie, spadłam z łóżka, dosłownie naprawdę spadłam z łóżka. Widzicie, tam leżałam, spadłam. Jakiś czas temu, Boże, nie wiem, myślę, że jak zaczynałam kanał, pytałam Was o to, jakie kanały lubicie, jakie kanały polecacie i jakie kanały fajnie Wam się ogląda, takie wiecie, bez nadęcia, jąkam się z, z emocji. Jakie kanały polecacie, takie bez nadęcia i tak dalej, i tak dalej. Bardzo dużo osób poleciło mi Alice Vlog Channel. Channel. Ja mówię Chanel, więc jakbym się machnęła, to wybaczcie. I ja nie znałam tego kanału. I słuchajcie, przepadłam w tamtym czasie, bo faktycznie to są takie normalne vlogi, bez zadęcia, bez takiego żąpierdą i tak dalej. I naprawdę oglądałam Alice regularnie i zaskoczyłam się, widząc, ile ona ma subskrypcji, że ja tego kanału w ogóle nie znałam wcześniej. I słuchajcie, ja sobie ją tak regularnie oglądam, no i myślę, że od ponad roku. I jakby jak są jej filmiki, to, to zresztą też wam mówiłam, że po prostu chętnie, chętnie zawsze do niej zaglądam. I słuchajcie, przybyło mi ostatnio sporo subskrypcji, tak się zastanawiam, o co chodzi, o co chodzi. W zasadzie mój chłopak to zauważył, bo ja to w statystyki jestem, znaczy jakoś, no wiecie, no jakby osiągnęłam ten próg tysiąca osób, jak wam mówiłam, na którym mi mega zależało, bo jakby to już jest taka okrągła liczba, już teraz to wiecie, możemy góry przenosić. I jakby no nie zgłębiałam się już w tym. I mój chłopak właśnie mówi mi, że słuchaj, jakoś tobie subskrypcji przybyło. Ja tak, że nie, pewnie musiałeś się walnąć. Ja tak patrzę na drugi dzień, że faktycznie tych subskrypcji jest sporo. I słuchajcie, dostałam... <laughs> Dzień dobry! No nie może być normalnie. I dostałam dzisiaj dwie wiadomości, nawet pod jednym z filmów mam komentarz: cześć, ja jestem od Alice. Ja tak, w sensie od Alice Vlog Channel, ja tak spoko, tylko nie wiem, o co chodzi. I tak, wiecie, no weekend, życie i tak dalej. I faktycznie nie było mnie w ogóle na YouTubach, poza filmami, które Wam publikowałam. Ja tak właśnie nadrabiam zaległości i u Alice na filmiku. I ona w jednym z filmików, mam odpalono, oczywiście, że to widzę, filmik nazywa się Ulubieńcy Marca i tam pyta o mm, kanały, które jej widzowie jej polecają, takie właśnie mniej znane, mniej popularne. I jedna z moich widzek, pozdrawiam, napisała, że poleca mój kanał. I w ogóle w takich superlatywach się o mnie wyrażała, że ja sama bym zaczęła siebie oglądać, <laughs> czytając ten komentarz. Na co, słuchajcie, jeszcze większy szok. Alice odpisała, to ja wam to zaraz pokażę, żeby nie było, że ja ściemniam. Alice odpisała, że ogląda mnie już od jakiegoś czasu.
No dobrze, że siedzę na podłodze, no bo już z łóżka spadłam. Jak? I słuchajcie, do mnie właśnie dzisiaj zaczęło docierać, że coraz więcej osób widzi tutaj moje wygłupy. No, także w ogóle ostatnio, zaraz wam, ja wam zaraz to pokażę, bo ja naprawdę mi skoczyło ciśnienie od kawki i tych y, informacji wszystkich. I słuchajcie, ostatnio dostałam mm, też bardzo przemiły komentarz właśnie od jednej z was, że u mnie to jest taki stary YouTube, w sensie takie stare czasy YouTube'a. I powiem wam szczerze, że ja takiego YouTube'a z kiedyś wspominam najmilej jako widz i nie ukrywam, że mi takiego YouTube'a brakuje. I to był dla mnie tak ogromny komplement, że stwierdziłam, że ja poruszę to właśnie tutaj z wami, że cieszę się, że tak to postrzegacie. Wiecie, ja nie nagrywam, u mnie nie ma spiny, nie ma ustawienia całego domu i sprzątania przed, zanim cokolwiek powiem, nie mam insta-friendly mieszkania i tak dalej, i tak dalej. Co się czaisz?
Ja tylko chciałem zjeść sobie coś.
Zjeść, <laughs> słuchajcie, dieta tysiąc pięćset kalorii, było dwie zamówić, bo...
No, tak myślałem. Smacznego.
Dziękuję.
Ja mam truskawkową piankę.
Już nie wiem, co mam, bo generalnie no, widzicie, że u mnie nie ma takiego nadęcia, wszystko jest tak na luzie. Ja staram się generalnie tak przejść przez życie. Mm. I to był dla mnie ogromny komplement, ale spotkałam się też już, muszę przełknąć, nawet jak zaczynałam z głosami, że takie coś nie ma racji bytu w dzisiejszych czasach na YouTubie. I teraz dostaję właśnie komplement.
Uj, no dokładnie na Zobacz sobie.
No już dawaj, wbijaj się. To jest malinowa pianka.
Truskawkowa. Chcesz spróbować?
No, no generalnie osiem tematów na raz.
Tylko wiesz, nie, nie zjedz za dużo, bo to będą moje połowa kalorii.
Myślę, że po czekoladzie może być... A pachnie ładnie. I to było na tyle. Znaczy nie, no spoko, ale...
Ale wolisz czekoladę.
Mm. Dobra.
Dobra, cześć gada.
Ale ty, dlaczego ty jesz taką dużą łyżeczką?
Nie ma, nie ma mniejszych.
Wykałaczką powiem. Przepraszam. No widzicie, tak to u nas wygląda i właśnie od początku tak to wygląda. I dla mnie właśnie ten komentarz, że to jest w, staru, w stylu starego YouTube'a, był największym komplementem. I spotkałam naprawdę kilka wcześniej już wiadomości, że nikt nie będzie chciał oglądać takich niedopracowanych filmów i tak dalej. Słuchajcie, ja się staram i to, że u mnie jest luźna atmosfera, to nie znaczy, że te filmy są niedopracowane. Moim zdaniem. Zresztą robię co mogę. No i właśnie tutaj taka osoba, no poniekąd autorytet, jeśli chodzi o YouTube, tak? Alice odpisuje w komentarzu, że ona mnie ogląda. No Mariusz też jest w szoku, no sami widzicie, także nie, ja muszę jeszcze wam to pokazać, żebym sobie to upamiętniła.
Ja dzisiaj szampana otwieram. No dobra, żartuję, nie, ale pokażę, pokażę to wam. No zobaczcie to. Zoba- Oczywiście tutaj widać mój komentarz, który zaczęłam pisać, nie skończyłam z emocji. Ja jestem w szoku. Naprawdę. A Małgorzata dała czadu. Generalnie no jest mi bardzo miło, że, że ktoś się o mnie tak wypowiada. E, no i jeszcze też mi jest bardzo miło, że Alice na przykład mnie ogląda. W ogóle, no wiecie, ja się cieszę z każdego i dziwię się <laughs> każdemu, kto mnie ogląda. Dobrze. Także ja teraz muszę iść, e, nie wiem, pobiegać, żeby trochę e, te emocje z siebie ogarnąć, wyrzucić i <laughs> wrócę do Was. Słuchajcie, ja nie wiem, o co chodzi, ale od wczoraj Bułka się tak zachowuje. Siedzi. No oczywiście teraz do filmu nie będzie. Siedzi. I ja coś tam robię. Odwracam wzrok. Nie, ja odwracam wzrok, nie ty, moja panno. Patrzę na nią, a ona mi patrzy prosto w oczy. Nie, oczywiście, że teraz będzie, że symuluje. Dobra, i taka właśnie jesteś, wiesz? I taka jest z tobą współpraca. Teraz, aha, teraz nawet na mnie nie spojrzysz. No spoko. No a pewnie, no co, co tam? Radość, radość i życie życiem. Śmiałam się ostatnio do Was, że Janusze reklamacji kupili nową taśmę i słuchajcie, reklamujemy ten koszyk, bo to jest za przeproszeniem gówno, bo te haki, które są i jakby można mi mówić, że mam zły rower, bo to nie jest do roweru górskiego. Dobrze, próbowałam to zamontować na Lucynie, na mojej Holenderce i słuchajcie, ja nawet nie wiem, jak to powiedzieć. Jak jest kierownica, to te haki robią tak. Bez, bez Mariusza jest pusty koszyk, który ma teoretycznie piętnaście kilo udźwigu. Te haki robią tak, koszyk zjeżdża z kierownicy. Już wygenerowałam y, kod y, InPost, bo ja to na Allegro zamawiałam. Kod InPost do paczkomatu y, i zwracam ten koszyk, dlatego się śmieję, że taśma będzie potrzebna. Jestem wkurzona i jest mi przykro i tak jak to mój chłopak powiedział, że teraz nie będziemy zamawiać tego na Allegro, tylko możemy pojechać, nie wiem, do jakiegoś sklepu, y, ale wiecie, tak, żeby zrobić to z rowerem, żebym ja uwierzyła w to, że to da radę, albo żeby jakieś takie pasy podciągające miało, bo widziałam, już oczywiście teraz sprawdziłam Mądry Polak po szkodzie. Wiesz co, tą kratkę trzeba zdjąć i włożyć w koszyk.
Wiem, wiem, wiem. Właśnie to.
Tylko kot został bez nasz. E, także jestem wkurzona i jestem niepocieszona, bo mamy znowu okno pogodowe. Jeden dzień słońca i co? Nic. Ale może pójdziemy na psi wybieg z, dla, z, Mar- z Mariuszem dla Mariusza, no i sami przy okazji zrobimy kroki. Odsyłam to, słuchajcie, naprawdę gra nie warta świeczki, jest mi mega przykro. Mariusz chciał na rower i nic z tego. Paczka spakowana, słuchajcie, Bułce jest smutno, bo ona miała nadzieję na przejażdżkę. Też jej obiecałam, że pojeździmy rowerkiem chociażby po osiedlu i co? I nic, i matka dalej będzie szukała koszyka. Naprawdę mi przykro. Nie wiem teraz, co zrobić.
Wróciliśmy ze spaceru. dziesięć tysięcy kroków prawie zrobione. Nie wiem, skąd to jest. E, a ja stwierdziłam, że zrobię sobie kolację. I słuchajcie, mam tego fileta z piersi indyka. Ja sobie podsmażę całe mm, to opakowanie z przyprawą do kurczaka, z pieprzem, solą e, i będę miała na dwa dni na kolację wrapy moje ulubione pełnoziarniste w tym worku strunowym, o którym Wam mówiłam, to jest jakaś Zosia, o, Jan niezbędny. E, przyprawie będę miała na dwa dni. Tutaj mamy parmezan, rukolę. O, jeszcze mam pieczarki, może jeszcze pieczarki do tego mięska dorzucę, także szybki pomysł na szybkie i zdrowe i pyszne danie. No dobra, my już po kolacji, słuchajcie, jesteśmy jacyś zdechnięci dzisiaj, nie wiem, o co chodzi, śmiejemy się, że mamy jetlaga po weekendzie. No mój chłopak na tym, na tej diecie generalnie jest cały dzień głodny, ale też wychodzę z założenia, że to dlatego, że no w weekend sobie jak zwykle daliśmy upust emocjom i wydaje mi się, że to może być też tym spowodowane, że wiecie, w weekend było jolo i bardzo dużo i nagle jednego dnia od razu taki przeskok, ale mnie generalnie też jakoś zmogło. Nie wiem, chyba powiem Wam, że takie weekendowe ciśnienie z nas schodzi. No dla mnie zresztą też to był intensywny dzień, jak mogliście zauważyć. Trochę się działo, także nie będę już przedłużać. Idę się relaksować. Był pomysł na kąpiel, ale powiem Wam, że ja jakoś zasypiam. Nie wiem, o co chodzi, więc skoro mój organizm domaga się snu, to ja zamierzam mu go dostarczyć. Było dzisiaj wiele emocji i dobrych, i tych złych, tak jak z tym koszykiem na rower. I zastanawiam się, co zrobić. Może zamówię taki na bagażnik, tylko wtedy jak zamówię na bagażnik, to będę musiała jeździć na tej swojej holenderce. A nie bardzo chciałam na niej jeździć, bo bolą mnie od niej kolana i oj wiecie, takie kwestie do rozważenia. Także mam nadzieję, że przyjemnie oglądało Wam się dzisiejszy vlog, że zrelaksowaliście się trochę ze mną i że u Was też była taka piękna i że teraz jak to oglądacie, że też jest taka piękna pogoda, bo u nas znowu zaraz mają być deszcze niespokojne, także my się nacieszyliśmy pogodą, Mariusz super się bawił w tym, na tym psim wybiegu, także cieszę się bardzo. No i co? Widzimy się w następnym filmie i do zobaczenia. Pa!